Witajcie, dzisiaj jest z nami Tomasz, który już drugi sezon jeździ w Alpine Challenge. Drugi sezon, drugi raz na Lausitzring.
Pierwszy. Pierwszy raz na Lausitzring, dlatego że w poprzednim sezonie nie załapałem się na Lausitz, wystartowałem od Brna, także trafiłem w połowie sezonu, ale od razu się polubiłem z chłopakami, więc stwierdziłem, że no trzeba to kontynuować, zajebiście jest.
Dzisiaj zmienne warunki, zaczęliście w całkowicie deszczowej aurze, później warunki przejściowe, chyba najtrudniejsze, no i teraz już prawdopodobnie do końca dnia po suchym.
Tak, natomiast postanowiłem nie zmieniać kół. Od samego początku dzisiaj jeżdżę na semislickach na Direcy, które nawet na mokrej nawierzchni dawały radę. Mimo tej ulewy udało mi się poznać tor i w zasadzie te pierwsze dwie sesje były dla mnie po to, żeby poznać ten tor, bo jestem tu pierwszy raz. A teraz na suchym już walczę wyłącznie o czasy z Buga Sport. Mam nadzieję, że ta rywalizacja będzie dzisiaj do końca dnia zaciekła i że może sprawię wszystkim niespodziankę i to pierwsze miejsce może się uda zdobyć. No cóż, nie wolno się poddawać.
Dokładnie, zauważyłem też, stojąc tutaj, będąc w pitlane, że przejeżdżacie tutaj w takiej zgrai, nie odpuszczacie, jedziecie razem, jedziecie bardzo blisko siebie. Przestaje to wyglądać jak time attack, a zaczyna to wyglądać jak ściganie Alpine Challenge.
Tak, ta ekipa jest rzeczywiście bandą super ambitnych chłopaków, jesteśmy wszyscy kolegami, ale rzeczywiście nikt nie chce odpuszczać, <laughs> więc każdy walczy o ten czas i jak już wystartujemy, to rzeczywiście trzymamy się w miarę blisko siebie, bo jednak każdy ma bardzo podobne auto, ktoś coś zmienił, ktoś czegoś nie zmienił, ale mimo wszystko silniki te same, moc podobna, więc rzeczywiście walczymy tutaj o setne sekundy i różnimy się naprawdę ułamkami. To nie jest duża różnica, więc faktycznie wpadamy na metę w zasadzie jeden za drugim.
A powiedz, jak odbierasz samo Lausitzring, jak przypadł ci do gustu lub nie przypadł ten tor, ten obiekt, dużo zakrętów, ale też długa prosta, do której wchodzi się tak naprawdę po owalu, po lekko nachylonym torze.
Tor mi się podoba, natomiast to, co jest tutaj słabe i tego się nie spodziewałem, to nierówność nawierzchni w niektórych miejscach, w których rzeczywiście występują takie podbicia, które zakłócają jazdę samochodu. Chociażby tutaj na wyjściu na prostą jest po wewnętrznej takie wybicie, które potrafi zakłócić pracę silnika, więc są takie miejsca, których się nie spodziewałem. Byłem przekonany, że tu będzie asfalt gładki jak po prostu stół, a jednak są miejsca, gdzie czasem czegoś tutaj brakuje, ale ogólnie tor jest świetny, szybki i naprawdę daje dużą frajdę.
Do końca sezonu jeszcze kilka rund. Czy walczysz o generalkę?
No oczywiście, jak już zacząłem się regularnie pojawiać na podium i pnę się coraz wyżej, no to miejsce w generalce dla mnie ma bardzo duże znaczenie. Nawet własne plany urlopowe dostosowuję pod to, żeby jednak w każdej rundzie wziąć udział i nie tracić punktów, i żona z wyrozumiałością kibicuje, żeby jednak gdzieś tam te punkty zdobyć, także jak najbardziej.
W takim razie trzymamy kciuki, życzymy drugiej części bardzo szybkiej, drugiej części dnia bardzo szybkiej, bardzo dobrych czasów. No i życzymy generalki na koniec sezonu.
Wielkie dzięki. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.